Cześć, witam. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak montowałem silnik S W sześćset osiemdziesiąt do kombajnu, jego uruchomienie. Taki pierwszy start po zimie, można powiedzieć, ale to jest całkiem inna sytuacja. A w międzyczasie chciałbym Was jeszcze przeprosić za opóźnienia w materiale z małych bizonów. Jak wiecie, były u mnie odwiedziny i to wszystko wpłynęło na to, że te materiały trochę się tak pomieszały, poprzekładały i tak dalej, ale na dniach go wrzucę, tak więc cierpliwości. I tak jesteście bardzo, bardzo fajnymi widzami. Naprawdę mam fajnych widzów. Yy, potraficie zrozumieć wszelkie moje tutaj niedociągnięcia na kanale, wszelkie moje no, zmiany decyzji yy, i te wszystkie niedyspozycje. Tak więc fajnie, że, że, że nie jesteście tutaj w tym temacie na mnie źli, potraficie wszystko zrozumieć i to się ceni. Naprawdę dziękuję bardzo. A teraz co? Przechodzimy do materiału. No i lecimy z tematem. I montujemy S W sześćset osiemdziesiąt na górę kombajnu. Wszystko jest przygotowane. Czekam na ładowarkę teleskopową. Tu wyjąłem sześćdziesiątką z turem na holu sztywnym kombajn na zewnątrz. Tutaj kwadromą przewoziłem silnik na pasach. I już wkładamy, montujemy i robimy próby. Jeszcze sprzęt trzeba umyć, ogarnąć, żeby to jakoś wyglądało w miarę. Posprzątać w kabinie, bo od zeszłego roku tam nikogo nie było, tak więc tam jest, tam jest grubo. I działać. I silnik stoi już na miejscu. Tak jak widać, włożony w swoje prawie że miejsce co do centymetra. Ale teraz za pomocą standardowego narzędzia, czyli łomu, ustawiam go i centruję względem tutaj wszystkich otworów oraz, tak jak widzicie, tutaj są fasolki i te fasolki też trzeba to ustawić tak, aby pasy idealnie się zgrywały. To trzeba wszystko dopatrzeć. Z tej i z tej strony tak samo. Mam tu mały taki podciek oleju ze względu na to, że z węża jednego od pompy mi tu cały czas się lało przez stanie kombajnu podczas wyjęcia silnika, ale teraz po tym montażu umyję go całego ładnie, wyczyszczę przed samym wjazdem na pole, tak jak mówiłem wielokrotnie. Tu trzeba poukładać ten cały bałagan po rozpięciu, wszystko ładnie uzbroić i tyle. Tak więc biorę się dalej do pracy. Szkoda, że nie V osiem. Bardzo mnie to boli, mówię wam szczerze.
I kolejnego dnia montażu silnika w kombajnie biorę się za skręcanie wszystkich prowadnic pasa, przekładanie wszystkich przewodów, yy, składanie tutaj całej tej przystawki razem z hydrostatem. Na chwilę obecną cała ta przystawka jest poluzowana, ze względu na to, że nie skręcałem jej na samym dole, jeżeli jeszcze silnik był zdjęty. Oj, przepraszam. A teraz tak, najpierw jak przyłożyłem flanszę, nie dokręcałem ją w stu procentach, jest tylko tak przyłapana, można powiedzieć. I teraz jak mam silnik na górze, to wszystko mam na górze. Obracam sobie delikatnie silnikiem i przez to okienko diagnostyczne dokręcam ostatecznie. I w tym czasie, kiedy obracam, to wszystko się po prostu tak, można powiedzieć, centruje. Osiuje, ustawia się wszystko w tym punkcie, jakim należy. I po dokręceniu, po kilku obrotach tej, tej całej tarczy na kole zamachowym, dopiero biorę się za dokręcanie przystawki i wtedy wiem, że to jest wszystko, wszystko w jednej osi, wszystko ustawione tak. Zresztą yy, było to, tak powinno to być zrobione właśnie ze względu na te okno tutaj, takie okienko do dokręcania. Jedno takie pytanie do Was, drodzy widzowie. Zobaczcie, co to jest za firma, co to jest za producent F M R D W O. Jak, jaka, kto to, kto to produkował, kto to jest, co to jest w ogóle? Numer katalogowy to już jest swoją drogą, ale tutaj fabryka maszyn rolniczych i te D W O. Jakaś miejscowość, ale gdzie to dorabiano? Jaki to był zakład? Jak możecie, to podpowiedzcie coś, bo mnie to już zastanawia od kilku ładnych lat i nie mam pojęcia, właśnie szukałem, googlowałem to kiedyś, nie mam pojęcia skąd, kto, co to, co to, to w ogóle jest. Tak może to powiem. E, tutaj zobaczcie na tabliczkę z mojego hydrostatu. To już jest yy, na licencji firmy Sunstrand, jak dobrze czytam. No i tata hałasuje ciągnikiem. Model dwadzieścia cztery. Na dzień dzisiejszy są dostępne do niego części bez żadnego problemu. Tak więc, tak więc to jest temat do naprawy w każdym możliwym przypadku. Kręcimy dalej.
Takie przewody hydrauliczne, które leżą gdzieś obok jakiś czas, nie są na sprzęcie. Zawsze biorę ropownicę i przemywam, przedmuchuję to czystą ropą dla pewności, żeby to było czyste na sto procent, bo do hydrostatu, do pompy tłoczkowej jakikolwiek śmieć, jakikolwiek brud może naprawdę narobić nam sporo bałaganu. A tutaj jeszcze mamy śpiące V osiem. Śpi, przykryte. Szkoda. I po kilku dłuższych chwilach, może po kilku godzinach, całą tamtą stronę silnika Wraz z hydrostatem, napędami, ze wszystkim mam wyregulowane, ustawione, podłączone. Instalacja elektryczna też jest podłączona do rozrusznika, prądniczki obrotów, do wentylatorów chłodnicy. To wszystko już jest w porządku. Teraz zakładam nowe paski, ze względu na to, że tutaj yy, przychodziły paski o długości tysiąc pięćset siedemdziesiąt pięć, ale musiałem je zmienić na tysiąc pięćset równo, ze względu na to, że obudowa, która tutaj jest, jest zostawiona ta od silnika i od wersji Jelcza. Nie przekładałem tego i całej z pokrywy z tym wszystkim od swojego S W, które wcześniej tu było. To, i to spowodowało, że alternator jest niżej razem z tą rolką napinającą i z tym całym, no z całym tym tutaj uchwytem właśnie z tą rolką napinającą i tak dalej. I to jest niżej i, i te paski, które tu były, były po prostu za długie. Trzeba było dobrać teraz krótsze i już mamy to gotowe. Teraz tylko zostało mi przykręcić, no wiadomo, tutaj przyłapać, naciągnąć, napiąć i to mamy gotowe. Zamontować chłodnicę, zamontować jeszcze tutaj kilka przewodów, kilka kabli, podłączyć pompę olejową do wspomagania, bo tutaj jest wąż zasilający od tej pompy. Jeszcze też przy okazji, jak mam już tutaj to wszystko rozebrane, zdjęte te pokrywy, mogę tutaj dokonać paru uszczelnień. A tutaj mianowicie chodzi o to, że ten wąż, który jest jeszcze oryginalny, no zobaczcie, ten już jest zmieniony i jest fajny tutaj suchy. Z tej strony no jest mokry od, ze względu na to, że teraz tutaj, patrzcie, tu jest końcówka i stąd mi się cały czas sączył olej, dlatego to tak wszystko wygląda. Ale ten wąż tutaj jest mokry, bo widzicie, obraca się na zakłuciu. Po prostu życie. Czas zrobił swoje i tu go teraz fajnie wymienię, póki nie mam też oleju w zbiorniku. Tak więc tu mam możliwość i uruchomię kombajn yy, po założeniu tej chłodnicy tutaj, ale nie zakładam jeszcze tych wszystkich osłon właśnie, tylko ze względu na to, że yy, gdy już on będzie pracował, ja sobie go na spokojnie mogę tutaj umyć. Wszystko wyczyścić, przygotować jak należy, chociaż i tak nie jest tutaj źle, ale, ale tak jak to tutaj, co widzicie, no to nie może tak zostać, ze względu na to, że to jest bardzo dobra pożywka i bardzo dobre paliwo dla ognia, czyli do stworzenia pożaru. Tak więc go tu całego sobie umyję i będzie tak jak trzeba. No i teraz tak patrząc tutaj w tą, tutaj w tą, a chyba by było dobrze. <laughs> Teraz jeszcze póki chłodnicę mam na zewnątrz, to mam możliwość ją umyć delikatnie na gorącą wodę. Trzeba przystawiać pod jak najbardziej kątem prostym, aby nie pozaginać tutaj żeberek tych blaszek. Tak jak oto ma w tym miejscu. Trzeba będzie wziąć jakiś No, to są miedziane blaszki, to szybko się prostuje. No, wielokrotnie taki zabieg wykonywałem. Umyć, wyczyścić i wrzucać. I zostało jeszcze tylko włożyć wymiennik. Tutaj wymiennik ten, który był, nie jest oryginalny i dalej go montuję. Zaraz go pokażę, tylko jeszcze go muszę rozebrać i przejrzeć. Chłodnica na miejscu, wszystko już jest na miejscu, wszystko już jest podłączone. Zostało jeszcze też wlać płyny. Znaczy olej w silniku mamy, olej do hydrauliki. Należy jeszcze uzupełnić olej w silniku, zobaczyć do końca go. Chłodnica, mówię, siedzi na miejscu. Tu nie zakładam tych osłon, tak jak wspominałem wcześniej. Chcę to jeszcze po prostu wszystko umyć. I już. I to jest właśnie wymiennik z mojego kombajnu. Praga. Nie wiem, co to oznacza, ale u mnie w kombajnie on taki był. Na to nie patrzcie, bo ten czujnik u mnie nie funkcjonuje, jest w innym miejscu. Zdejmę z niego pokrywki i zobaczę w środku, co on tam ma, jak on wygląda, bo ja do niego nigdy nie zaglądałem i już dla pewności go przejrzę. Jak już mam też go na wierzchu, wszystko jest na zewnątrz, to nie zaszkodzi. I taki szybki demontaż na ziemi. Jest tu trochę takiego śmiecia dziwnego pochodzenia. Jakiś silikon się znalazł. Wyczyścić, przemyć. Na nowo tutaj poczyścić uszczelki i składać. O, taki mówię, rutynowy przeglądzik. Nie zaszkodził, tak jak widać. O. No, jakieś plewy. Dobra. A teraz czeka mnie wejście pod spód i przykręcenie wszelkich przewodów do silników hydraulicznych, ponieważ musiałem je zdemontować do wypuszczenia oleju z hydrauliki. To raz, a dwa, że kombajn nie ma przełączenia napędu do transportu, czyli rozłączenia tego napędu tak praktycznie. Różne wersje były tych kombajnów, no mój akurat ma taką, taką przypadłość, że go nie przełączysz do holowania, nie można go wyrzucić, że tak powiem, na luz. I żeby go holować, czy cokolwiek z nim robić, to należy właśnie albo wypuścić ten olej, ale wtedy obracają nam się silniki na sucho i to nie jest wskazane, to wtedy odkręcamy te silniki i przypinamy pasem do belki głównej, tej poprzecznej, nośnej i odłożone są na bok i wtedy kombajn można holować. No ta, tak to u mnie wygląda, ale teraz na chwilę obecną wchodzę do, pod niego, idę po klucze, szmatki, skręcam te przewody, zaraz zalewam wszelkie płyny, przynoszę akumulatory, no i czas start. No dobra, nagrywa.
Czekaj, bo ciśnienia oleju coś nie widzę. Pewnie kurwa wymiennik musiało zatankować. Zobaczę jeszcze raz. No i mamy to. Jelczyk pracuje. Wszystko gra. Żadnych wycieków, niczego. No i dobra, kombajn pracuje, obiegałem wszystko dookoła. Jest jeden mały wyciek przy... No mały. Trochę jest wyciek przy jednym tutaj. Patrzcie, hydromotorze. Zaczęło się lać. Podejrzewam, że muszę dociągnąć po prostu przewód. Zaraz to ogarniam. Na górze przy silniku nic się nie dzieje. Wszystko chodzi jak należy.
Jutro dalsze poprawki, bo dzisiaj już jest wieczór tego dnia, co to nagrywam. Tak to, tak to mruczy. Zaraz wejdziemy, damy gazu. Przygazujemy. Będzie chodzić. I mamy kolejny dzień prac przy gigancie. Pojawiła się nieszczelność na tej rurce, która była taka króciutka tutaj. Co pamiętacie, był ten wąż łączący. No i wymieniłem na tą ze starego silnika. Jest wszystko w porządku. Yy, miałem wyciek też tutaj przy pompce. Też uszczelniłem. Wszystkie węże, to wszystko, ten wymiennik tutaj tak jak był, tak jest. I on tutaj bardzo dobrze spisuje się, spełnia swoje zadanie po prostu. Wszystkie filtry, nie filtry, to wszystko jest w porządku. Tak więc muszę tutaj to wszystko teraz umyć, ładnie go całego wyczyścić, przygotować, wytrzepać w środku i już. I uzbrajać w to wszystko jeszcze z jeden dzień. Mi to zajmie na spokojnie. Uszczelnienie tam na dole zaraz będzie zrobione, bo jeszcze tego nie robiłem. I co? Pozostało mi jeszcze zaprosić Was na ostatni odcinek z Gigantem, czyli omówienie go do końca, powiedzenie tam tych wszystkich podzespołów z drugiej strony, puszczenie go w ruch, pokazanie tego, to już zrobię osobny materiał o tym. No i to by było na tyle w tym odcinku. Biorę się tutaj za to, mówię, za sprzątanie, ogarnianie, bo to widzicie, co się dzieje. Ale tak to jest przy naprawach. Dobra, pozdrawiam wszystkich, cześć.